Dzień dobry widzowie. Ten film nie jest clickbaitem, ta miniaturka nie jest clickbaitowa. To naprawdę będzie kawał poważnego materiału YouTube'owego. I żeby podkreślić to, dzisiaj czapeczka będzie odwrotnie, ponieważ dzisiaj posypałem wcześniej głowę popiołem i mam kilka prawdziwych przemyśleń odnośnie Diablo cztery, odnośnie tego, jak ta gra naprawdę wygląda, kiedy ściągniemy pierwsze emocjonalne różowe okulary. I dzisiaj bez intra, ale za to z adekwatnym przejściem.
Hello, darkness, my old friend.
Już od jakiegoś czasu, jeszcze długo przed premierą, zaczynałem nagrywać filmy o Diablo cztery z racji tego, że po prostu miałem ogromne nadzieje i og- og- ogromny hype na tę grę. Bardzo cieszyłem się z kolejnych informacji, które wychodziły, kolejnych zwiastunów. Chłonąłem to i starałem się wam to przekazywać tutaj na YouTubie w jak najbardziej skondensowanej, jak najtakiej bardziej energicznej i pozytywnej formie. Tym samym, kiedy w końcu gra no, dostała swoją premierę, kiedy zacząłem grać od drugiego czerwca w Early Accessie, no byłem niesamowicie podekscytowany i, i ślepo bardzo dobrze się bawiłem, yy, nie zauważając wielu też no, błędów i wielu niedociągnięć, które później okazały się w tym Diablo mieć miejsce. Stąd też parę dni temu opublikowałem film, w którym bardzo pozytywnie wypowiadam się na, na temat gry, na temat moich takich pierwszych dni od, od premiery Diablo i właściwie przedstawiam jedynie same superlatywy. I dzisiaj chciałbym wam powiedzieć, że nie miałem racji. W sensie nie do końca była to rzetelna, pomimo że to nie była recenzja, bo to, co teraz będę wam opowiadał, to również nie jest recenzja. Jest to moja opinia o grze, w której spędziłem około osiemdziesiąt godzin, plus minus, może już trochę więcej. I teraz, kiedy opadły mi pierwsze emocje, kiedy na chłodno podszedłem do gry jeszcze raz, postanowiłem zebrać, nawet mam tutaj przed sobą otwarty notatnik, także będzie to mega <laughs> jak na mnie profesjonalne. Mam notatnik, także będę tutaj na niego zaglądał z podpowiedziami, o czym chcę wam powiedzieć, co wyszło moim zdaniem, co nie wyszło, co jest do poprawy i jakie są moje nadzieje, yy, jakie są moje nadzieje z Diablo, z Diablo cztery. Zacznijmy od początku i od kluczowej kwestii. Wcale nie jest tak kolorowo, ale to wciąż nie znaczy, że jest źle. Zacznę od tego, że podtrzymuję moją główną opinię, że Diablo cztery jest grą dobrą. Nie bardzo dobrą, nie pozbawioną błędów, nie jest taką grą, jaką mogła, mogłaby być. Ale postarajmy się przejść przez to punktowo. Zacznijmy od samego gameplayu, czyli od feelingu gry.
Tego, jak się ten czas spędza, jak się używa umiejętności, jak się buduje postaci, jak się sieka te demony, czy to jest wszystko dobrze zrobione, czy to jest źle zrobione. I teraz tak, moje ogólne odczucia płynące z feelingu samej gry są jak najbardziej pozytywne. Bawię się dobrze, flow przy nawet takiej powiedzmy średnio przemyślanej postaci jest, jest ok, przynajmniej gdzieś tam do czterdziestego czy tam do pięćdziesiątego levela na, na, na World Tier dwa można spokojnie, yy, uważam, popełniać jakieś błędy yy, przy tworzeniu tej postaci w miarę komfortowo, yy, komfortowo grać. Natomiast problem moim zdaniem, który zaczyna się pojawiać i który ja zaczynam dostrzegać po wielu godzinach, jest problem z buildami, bo okazało się, że pomimo tego, jak wydawało się, można sporo kombinacji klasowych robić i, i jakby kombinować tutaj z postaciami, to tak na dobrą sprawę nie mamy aż tak dużo skilli. Mogło być ich po prostu więcej. Drzewko, które jest dostępne, niby oferuje tych umiejętności naprawdę, naprawdę trochę, to tak na dobrą sprawę no jest to za mało. Mogło być ich więcej, bo dochodzimy do momentu, kiedy tak na dobrą sprawę na każdy, na każdy build, na każdą w sensie klasę, przypada nam jeden meta build i po dwa, trzy może jakieś takie odmiany, żeby były, które są grywalne, ale tak na dobrą sprawę, jak chcemy robić taki właściwy endgame, chcemy wejść na World Tier cztery i chcemy dojść do momentu, gdzie będziemy bili Echo Lilith, czy robili Nightmare Dungeony na najwyższym poziomie, no to musimy się trzymać tych meta buildów, żeby w ogóle móc coś sensownego działać. I myślę, że gdyby to bazowe drzewko, które levelujemy do levela pięćdziesiątego przed odblokowaniem Paragon Boardów, bo Paragon Boardy odblok-, odblokowujemy po wbiciu właśnie pięćdziesiątego, gdyby to drzewko było odrobinę bardziej rozwinięte, miało na każdej gałęzi trochę więcej skilli, myślę, że dałoby to nam więcej trochę możliwości rozwinięcia się, rozwinięcia też kreatywnych skrzydeł graczy i dałoby to opcję tworzenia dużo ciekawszych styli rozgrywki, dużo ciekawszych buildów i dałoby to też opcję, żeby troszeczkę móc więcej ryzykować, kombinować, bo tak na dobrą sprawę, no, no nie ma, no masz pięć skilli, które możesz używać, tak naprawdę łącznie skilli masz, nie wiem, tam dziesięć, dwanaście tam na, na, na postać takich faktycznych, z którymi coś robisz. Nawet jak nimi szuflujesz, no to robisz build pod określony typ obrażeń, szukasz pod to loot i to jest tak na dobrą sprawę mm, tyle. Mówię, powiemy sobie o tym później przy itemizacji. Możliwe, że, e, że kolejne sezony i dodatki będą dawały nam specjalne przedmioty, które zmodyfikują skille albo pozwolą używać skilli na przykład innych postaci, albo dadzą nam zupełnie nowe skille poprzez wyekwipowanie jakiegoś konkretnego przedmiotu, co totalnie zmieni gameplay każdej klasy. Na to bym liczył i to jest takie, takie moja nadzieja, ale mówię, czas pokaże.
Zobaczymy. Także tutaj sam feeling z gry jest bardzo, bardzo fajny, przyjemnie się te moby tłucze, ale no jeżeli oczekujesz bardzo dużej różnorodności, no to trochę tutaj możesz się poczuć zawiedziony. Kolejną kwestią są bugi, glitche i wszelkiego rodzaju problemy i niedoróbki. I po moich pierwszych około czterdziestu godzinach przyznam szczerze, że pomimo, że zauważałem takie błędy, były one dla mnie totalnie nieistotne. Przebijałem się przez grę, przez kolejne poziomy, dungi, questy i po prostu, a mówię, a jakiś bug, nieważne, przeloguję się. A nie mogę korzystać ze skilli? E, żaden problem, logoutnę się, odpalę grę jeszcze raz. Żaden problem, luzik. Zresztą sam o tym mówiłem, że miałem takiego buga w moim poprzednim y, filmie z moją opinią i wtedy uznałem, że to w sumie nic takiego. Ale z drugiej strony wyobraziłem sobie, ile ludzie płacą za tą grę, ile ja za nią zapłaciłem. Mamy grę, która w bazowej wersji kosztuje prawie czterysta złotych, na którą niezależnie od procesu produkcyjnego czekaliśmy prawie jedenaście lat, tak? No bo to, czy oni ją zaczęli tworzyć, nie wiem, pięć lat po premierze Diablo trzy, sześć, czy niedawno, jakby no z naszej perspektywy to było ponad dziesięć lat czekania. Poza tym mamy ogromną firmę, jaką jest Blizzard Entertainment, która ma miliardy dolarów, niekończące się zasoby, więc w teorii powinniśmy mu wymagać no dosyć konkretnego podejścia, jeśli chodzi o sprawdzanie różnych błędów. I ja sobie zdaję sprawę, że jest to częściowo gra usługa, która jest bardzo duża, jest z otwartym światem i jakieś drobne błędy i glitche mogą się pojawiać. Dlatego no jeżeli czasem widzę jakąś tam, jakiś tam problem z teksturą, czy coś tam, coś się nie doczyta, coś się akurat rzadko zdarza, albo jakaś tekstura się rozjedzie, to naprawdę uważam, można na to machnąć ręką, prędzej czy później wyjdzie jakiś hotfix i to jest gdzieś tam do, jeszcze do przepękania. Ale uważam, błędy, które powodują mm, niemożliwość grania, czy powodują ogromne problemy z, z rozgrywką i prowadzeniu płynnej rozrywki, są moim zdaniem jednak niedopuszczalne, bo to, że ja mam na to wywalone i się przelogowałem, to co mają powiedzieć osoby, które grają na hardkorze, mają włożoną postać około siedemdziesięciu czy nawet stu godzin i przez tego typu błąd tracą postać. Abstrahuję, czy, bra- czy biorą udział, czy brali udział w wyścigu o top, top tysiąc osób, które biło tam level setny na hardkorze, tak? Ten wyścig jeszcze trwa, bo tam jeszcze trochę miejsc na tej tablicy pamiątkowych, pamiątkowej Lilith jest. Ale no, sam fakt, jeżeli gracie na hardkorze, liczycie się z tym, że możecie się wywalić i tracicie postać, wszystko, na tym to polega, dla niektórych to jest cały fun. Ja osobiście póki co na hardkorze nie gram, spróbuję sobie zrobić jedną postać, ale wiem, że są ludzie, dla których to jest główne mięsko i super.
Ale jeżeli gracie kompetytywnie, chcecie osiągnąć jakiś poziom, chcecie się ścigać, a nawet jeśli nie chcecie, tylko po prostu chcecie zginąć z własnej winy, a nie z winy buga gry, no to jest to niesamowicie wkurzające. Chciałbym, żebyście teraz zobaczyli przykład Queena, który y, spędził, on tam chyba miał sto trzydzieści, sto czterdzieści, no on generalnie od premiery prawie nie spał, czyli od prawie dwóch tygodni tam spał po naprawdę jakieś tam symboliczne godziny. I zobaczcie, co się stało.
How was that overreacting? It's like almost getting one shot. Okay, get the fuck out of here, bro. Nah. Okay, my game's crashed or something. This is pretty sweet. Bro, bro, like literally, bro. I finished the fucking map and I literally ported to town.
Action is coming. Uh, guys.
I, this is dog shit, bro.
Chat.
I finished the fucking keystone, upgraded my glyph, ported to town. Now, in the loading screen of me porting to town, my character has died.
Także widzicie, zwykły teleport <laughs> wywaliło go, postać stracona, do widzenia. No, <laughs> słuchajcie, no można dostać szału, można się trochę wkurzyć, także to, to uważam, że są błędy niedopuszczalne i niezależnie wydaje mi się, że Blizzard, będąc fair wobec swojego community, powinien to jak najszybciej naprawić oraz graczom, którzy w ten sposób zostali poszkodowani na hardkorze, powinien te postaci przywrócać. Myślę, że tego nie zrobią z wielu przyczyn, ale uważam, że to byłoby fair. To byłoby fair w stosunku do nich. Kolejnym elementem, który tutaj akurat dla mnie, z mojej perspektywy jest bez zarzutu, jest muzyka. Muzyka, która towarzyszyła mi przez większość gry, nadawała fajnego klimatu, nadaje nadal jak gram. Nie korzystam z aplikacji third party do słuchania muzyki, żadnych Spotify'ów ani Tidali, tylko soundtrack jest na tyle przyjemny, pasujący do tego, co robię, do tego, gdzie akurat jestem, że jest dla mnie z mojej perspektywy absolutnie sztosik i tutaj nie mogę się do niczego przyczepić. Oczywiście każdy może mieć swoje oczekiwania, jednemu może się bardziej podobać, drugiemu mniej. Mówię, że dla mnie jest naprawdę fajnie i tutaj jestem, jestem pozytywnie zaskoczony i tu nadal solidna piątka z plusem. Lokacje. No i teraz tu jest ciekawy temat, bo ogólnie od artystycznej strony lokacje mi się podobają. Są zróżnicowane, inaczej wyglądają bagna, inaczej strzaskane szczyty, tam jest śnieg, w Kedżystanie jest piasek i tak dalej, i tak dalej. I wszędzie jest troszeczkę, jest to zróżnicowanie. Ale rzeczy, które gdzieś tam zaczęły mnie lekko drażnić w oko, to po pierwsze, pomimo że jest zróżnicowanie, mam wrażenie, że ono jest zróżnicowaniem głównie kolorystycznym. Jeżeli przyjrzymy się dokładnie niektórym miejscówkom, mniejszym miastom, większym, terenom, to można odnieść wrażenie, że część z resursów jest wykorzystana ponownie, tylko umieszczona w odrobinę inny sposób i jest nadany inny kolor gradient. Nie mówię, że tak jest wszędzie, ale można je po, po takim dłuższym ograniu zauważyć pewne podobieństwa w różnych, w różnych lokacjach. Ale jakby to nie jest moim zdaniem największy problem. Największym problemem, który mam, jeśli chodzi o lokacje, to są właściwie połacie niewykorzystanego, pustego terenu. Są miejsca, szczególnie na pustyni yy, i na terenach pustynnych, gdzie idziesz, idziesz i nie ma absolutnie nic. Niektórzy mogą powiedzieć, o to jest zabieg specjalny, bo to jest jednak pustynia. Ale w okolicach Kedżystanu, gdzie są kaniony, jest to samo. Idziesz przez kanion, masz przesmyki, masz ten, tam nic nie ma, tam się nic nie dzieje. Spotykasz pojedynczego moba i to jest koniec. Ja wiem, że mogą być ludzie, którzy powiedzą, hej, ale będą sezony, tam mogą być jakieś nowe quest huby sezonowe, nowe mechaniki, nowe world bossy. Jak wyjdzie dodatek, to może tam nagle coś wyrosnąć. No i tu bym powiedział normalnie, tak, zgadzam się, może tak być, ale no tutaj też posypię głowę popiołem, bo uważałem podobnie, ale no trzeba trochę bardziej patrzeć z perspektywy tego, jaki produkt dostajemy w dzień zakupu i w dzień premiery. Także na dzień dzisiejszy, widząc niektóre lokacje, można odczuć pewien recykling architektoniczny i spore niewykorzystane tereny i miejsca, gdzie po prostu idziesz i w sumie nie wiadomo po co, bo tam nic nie ma. Po prostu jest to takie sztuczne przedłużenie twojej podróży z punktu A do punktu B. I teraz taki najbardziej chyba kontrowersyjny temat, fabuła. I teraz powiem tak, czy fabuła jest dobra? No powinienem teraz powiedzieć, fabuła jest. Ale czy fabuła jest dobra? Pierwszy akt, początek jest świetny. Problem polega na tym, że z racji tego, że grałem dużo w betę, widziałem go chyba z pięć razy, więc yy, we właściwej grze już po prostu przebiegłem przez niego, żeby tylko dotrzeć do drugiego aktu. Jak jest dalej? Jeżeli chodzi o wątki i historię samą w sobie, no to najciekawszy wątek, tutaj nadal podtrzymuję swoją, swoje zdanie, jest historia Donana, która jest przedstawiona z przerwami przez całą kampanię. Nie chcę wam tutaj spoilerować, albo, albo nie. Uwaga, będzie dziesięć sekund spoileru. Motywy z jego synem, tak, i co się z nim stało i tak dalej, jak to na niego wpłynęło. I to jest najciekawszy, najciekawszy motyw. Lorath, straszna pierdoła, ciągłe pytanie, co robimy, gdzie dalej, no trochę umęczone. No i tutaj największe w sumie zastrzeżenia moje pojawiają się do Lilith, którą w pierwszej chwili na gorąco oceniłem bardzo pozytywnie jako antagonistkę, jako postać i, i, i mega się nią jarałem, może dlatego, że mam figurkę jej w pokoju i to jest, <laughs> to jest taki czynnik motywujący, ale głównym, głównym takim powodem jest to, że uważam, że jest strasznie bezpłciowa jak na antagonistkę. Mało, Mało klimatu wnosi, mało jakiegoś zróżnicowania i uważam, że dużo lepszym antagonistą jest i właściwie staje się dużo barwniejszą postacią yy, jest jej przeciwnik, yy, partner, czyli Inarius, który jest jakiś, jest wkurzający, jest yy, opętany żądzą no, zrobienia tego, co chce zrobić, yy, bo mówię, nie chcę aż tak spoilerować. I przynajmniej wywołuje jakieś emocje, tak? Bo o ile był dla mnie postacią, która mnie wkurzała, to wywołuje jakieś emocje. Lilith jest świetnie zrobiona artystycznie. Artystycznie, wizualnie pasuje, do klimatu pasuje, wizualnie pasuje, do świata przedstawionego pasuje. Wszystko mi gra. Danuta Stenka też świetnie yy, się sprawdziła, podkładając pod nią głos. Ale po prostu jako postać, jako antagonistka jest napisana takie tak pięć na dziesięć, tak sześć. Po prostu jest. Jakby nie ma w sobie większej takiej głębi w niej. Nie czuję, nie czuję się przy niej żadnych emocji. Jak ją pokonałem, czułem się tak samo jak przed. Nie miałem takiego większego o jest tak, albo o Boże, w końcu zasłużyłem. To było takie dwa, jeden, dwa, dwa, o nie żyje, nie? Było takie, no czegoś tu zabrakło. Jakby no dużo ciekawszą postacią yy, był Pan Wilk, nie, nie, nie wcielając jakby już tutaj znowu żadnych spoilerów. Pan Wilk i jego przeszłość, kim on jest naprawdę i to jakby co się z nim dzieje później, jest mega dobry, jest fajnie napisany i to nadaje fajnego tonu grze i, i jego kilka minut w całym czasie gry w porównaniu do większości czasu, który miała Lilith na różnych przerywnikach i momentach gry, jest w ogóle bez porównania lepsze. No i teraz przechodzimy do dla mnie kluczowej kwestii, czyli tego, co robimy po fabule. No po fabule, drodzy Państwo, dostajemy questa, żeby zrobić specjalnego dunka, dunga i przejść na World Tier trzy. Później taki sam dung, się, taki sam dung jest do przejścia na World Tier cztery, ale zaczynamy od tego, że przechodzimy na World Tier trzy i wtedy zaczyna się prawdziwa zabawa. Mamy, mamy wyższy poziom świata, lepsze dropy, zaczynają pojawiać się uniki. Dodatkowo dostajemy specjalny system, który nazywa się Drzewem Szeptów, gdzie Drzewo Szeptów daje nam zadania do wykonania. No, jak wyglądają te zadania? No, tam idź, zabij ilość przeciwników, z których coś wypada, zrób jednego czy dwa dungi. No, mniej więcej w ten sposób uzupełniasz pasek, idziesz, odbierasz nagrodę, wpada ci kilkanaście tysięcy expa, wybierasz skrzyneczkę z jakimś tam rodzajem lootu, no i, no i dalej, i kontynuujesz. I to jest jakby jedna seria tych, tych zajęć endgame'owych. Dalej mamy właśnie nightmare'owe dungi, czyli, czyli takie specjalne dungi z modyfikatorami. Wypada nam modyfikator, aktywujemy go, wchodzimy na dunga, mamy trochę zmienione jakieś tam afiksy, mamy utrudnienia, mamy też jakieś ułatwienia, coś co my robimy, coś co nam się dzieje, więcej mobów. Im trudniejszy zrobimy, tym trudniejszy nam wypada i tak w kółko możemy sobie to podbijać, zdobywamy też lepszy loot i przy okazji levelujemy nasze glify, dostajemy expa, którego możemy wkładać w nasze glify na, na Paragon Boardzie. I to jest spoko, to jest system, który się sprawdza też w World of Warcraft, tylko tam to się nazywa Mythic Plus. Tutaj mamy te Nightmare Dungi i to, to jest ok, nie ma się co do tego przyczepić. No może poza kwestią, że Blizzard miał do niedawna problem, na który narzekali gracze pod tytułem: no słuchajcie, drogi Blizzardzie, to gracze mówili, yy, mamy dungi, gdzie jest za dużo mobów i mamy dungi, gdzie jest za mało mobów, zróbcie coś z tym. No i mieli opcję jedną, żeby tam, gdzie jest za dużo, trochę usunąć, albo tam, gdzie jest za mało, dodać. No i niestety wybrali opcję pierwszą. Dzięki temu z WoWa, z WoWa, Boże, z Diablo zaczyna się trochę robić symulator chodzenia. No, nie rozumiem, mam nadzieję, że naprawią, ludzie są wkurzeni. No i co jeszcze mamy na endgame'ie? Mamy, mamy P V P rejony, gdzie zbieramy specjalną walutę, którą trzeba oczyścić, ale też inni gracze mogą nam wlecieć, nas zabić. No i mamy piekielne przypływy. To są lokacje, które są przez określony czas opanowane przez demony. Tam y, idziemy, bijemy grupy mobów, zbieramy specjalną walutę, od, od, odbieramy wtedy za tą walutę specjalne skrzyneczki, które są na mapie porozrzucane. Nie jest to zbyt wybitne, znaczy inaczej, jest to spoko, ale nie jest to zbyt duży challenge, bo przynajmniej tak mi się wydawało, że to będzie trochę bardziej trudne, ale no nie jest. I tak samo jak dużym challenge'em, jak już trochę masz ogarniętą postać, nie są world bossy, które są też ok, ale jak się pojawiają, przynajmniej na World Tier trzy i cztery tak jest, że właściwie pojawiasz się tam, gdzie jest World Boss, mijają trzy minuty, World Boss leży, bierzesz loot, skrzyneczkę, nara, idziesz robić dalej swoje. I teraz nie zrozumcie mnie źle. Powtarzalne czynności są esencją hack and slashy. O to chodzi, że robisz cały czas to samo, dalej mucisz te moby w dungach, w różnych miejscach, robisz jakieś zadania z tym związane, przez co twoja postać rośnie w siłę, zdobywasz lepszy gear i spoko. Problem dochodzi wtedy taki, jeżeli przychodzi moment, kiedy zastanawiasz się, jaki jest sens. No bo dopóki nie wyjdzie sezon pierwszy, twoim takim ostatecznym sprawdzianem, twoim takim pinnacle bossem jest Echo Lilith. Musisz mieć tam, czy ona jest na setnym levelu, czy tam sto którymś nawet, na World Tier cztery, tam do niej idziesz, im bliżej jesteś tego setnego levela z swoją postacią, tym większe szanse masz, żeby ją pobić. No bo taki skuteczny build to już masz tam złożony prawie tam między siedemdziesiątym a osiemdziesiątym. Wiadomo, że do, do któregoś levela tam rosną te przedmioty, ale potem po prostu szukasz tych samych przedmiotów, tylko z lepszą rolką, e, z lepszym item powerem.
I moje, mój problem, jaki mam główny, to trochę się martwię o unikatowe przedmioty. Trochę mi brakuje unikatowych przedmiotów, które mogą być game changerem. Wierzę nadal, że one się pojawią w przypadku e, kolejnych sezonów czy, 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 czy kolejnych dodatków i, i tutaj mogą trochę e, wprowadzić ciekawego urozmaicenia, ale póki co mamy de facto jeden build, tak naprawdę, tak o czym już mówiłem wcześniej, mamy określoną grupę przedmiotów, która po prostu z każdym kolejnym levelem i poziomem świata wypadają, wypadają ponownie. Czyli mamy na przykład przedmiot X, który nam wypada na World Tier trzy, potem nam wypada dalej na World Tier trzy, ale trochę z lepszymi rolkami, potem przechodzimy na World Tier cztery, to wypada w formie Ancestral, ale to jest dalej ten sam przedmiot, tylko ma jeszcze lepsze staty. I tak de facto dochodzimy moment, do momentu, gdzie mielimy ten sam gear. I teraz mówię, no jest to nadal gdzieś tam spoko, bo możesz grać jedną postacią, potem drugą, możesz próbować z innymi buildami, chociaż mówię, no powyżej tam już tego y, tam siedemdziesiątego to już na pewno levela, no to masz tak naprawdę garstkę tych buildów, które mają sens i robią robotę i pozwalają ci działać tak, żeby no, no nie wywracać się na tym trudniejszym kontencie i, i mieć te wszystkie zarówno odporności zrównoważone, jak i odpowiedni y, boss damage, jak i A O E i tak dalej. Także no mam pewne po prostu obawy co do jakby yy, tego bardziej zaawansowanego endgame'u i przyszłości gry. Na tę chwilę dla mnie, który, dla osoby, która jest, bo może od tego powinienem zacząć, jestem w perspektywie wielu innych graczy Diablo, jestem casualowym graczem. Są gracze, którzy grają na niższym poziomie ode mnie i dużo mniej ogarniają, ale jest jednak też spore grono graczy, które, dla których naprawdę y, już dawno po pierwszych trzech dniach, czterech wbili setny level i to na hardkorze i zrobili wszystko i tak na dobrą sprawę czekają na sezon, no bo jedyne co mogą robić to, to alty, czyli mogą robić sobie inne, inne postaci, tak? Albo bawić się gdzieś tam na hardkorze i tak dalej. I teraz tak, ja póki co, pomimo tego, że opowiedziałem dzisiaj o naprawdę sporej ilości minusów, nie tylko, ale powiedziałem dzisiaj o takich rzeczach, które wyraźnie zauważyłem, które wyraźnie dają się we znaki. To mimo to ja nadal w Diablo cztery gram i ja nadal bawię się dobrze. Ale to nie zmienia faktu, że po czasie zauważa się pewne błędy, zauważa się niedociągnięcia i są pewne obawy o, o przyszłość. Są pewne obawy o to, jak Blizzard to dalej rozwiąże. Co dostaniemy w sezonie, co zmieni, na ile będzie słuchał graczy, na ile będzie wprowadzał jakieś rozwiązania. No ja myślę, że system itemizacji powinien ulec prędzej czy później jakiemuś przebudowaniu. Myślę, że co do skilli, Będzie ciężko po pozmieniać gruntownie drzewka skilli, ale może dodanie odpowiednich przedmiotów z nowymi skillami to jest, myślę, do zrobienia, że na przykład będziemy mogli biegać, nie wiem, barbarzyńcą, który będzie miał skill ognistą hydrę, bo będzie miał rękawiczki bisowe, które dają mu umiejętność ognistej hydry. Nie wiem, to jest tylko przykład oczywiście, że, że tak, w taki sposób mogliby ugryźć dwie pieczenie na jednym ogniu, czyli tworzyć ciekawsze przedmioty, za którymi będzie warto biegać, które będą trudne do zdobycia i wymagające, i dodatkowo tym samym dzięki tym przedmiotom wprowadzić nowe skille albo dać postaciom jednym skille tych postaci drugich. Nie wiem, to jest mój luźny pomysł. Po prostu chodzi o to, że Blizzard musi coś zrobić, żeby ludzie dalej chcieli w to grać, żeby to było dla nich ciekawe, żeby dalej było wyzwaniem, bo jeżeli pójdą drogą Diablo cztery, w sensie Diablo trzy, no to zagrają dwa trzy sezony, po czym wszyscy sobie to odpuszczą. A więc mam nadzieję, że te sezony faktycznie będą dobre, faktycznie będą ciekawe i faktycznie wprowadzą istotne zmiany. Tak samo jak dodatki. Ponoć pracują nad dwoma dodatkami. Miejmy nadzieję, że te dwa dodatki będą dobre, wprowadzą istotne zmiany i pojawią się na czas, zanim ludzie zdążą zhejtować tą grę. Nie wiem, czy do tego dojdzie. Nie wiem, czy tak będzie. Ja mimo wszystko mam, mam gdzieś tam dobre przeczucia i trzymam kciuki za Diablo, ale z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że niedługo ExileCon pokażą więcej odnośnie Path of Exile dwa. Prawdopodobnie czeka nas też data premiery, są spekulacje, że już w tym roku, także no to nie jest tak, że, że Diablo może sobie latać bezkarnie na zasadzie, a jak coś zwalimy, to trudno. Nie, nie trudno. Za rogiem czai się poważny konkurent, który może mocno zweryfikować plany na sukces Diablo cztery, przynajmniej ten długoterminowy. Słuchajcie, z mojej strony to tyle. Dziękuję, że tym, co zostali do końca i wysłuchali moich wypocin. Był to dla mnie już wszystko trudny film, do którego chciałem się tym, tym razem bardziej przygotować, odcinając emocje od tego, co chcę powiedzieć. Mam nadzieję, że mi się to udało. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jakie są wasze odczucia, ale bez hejtu, w sensie napiszcie tak serio, to mi się podoba, to mi się nie podoba. Spróbuję przeprowadzić jakąś taką fajną, merytoryczną dyskusję. Ja już w międzyczasie nagrywam film właśnie o Path of Exile dwa i o jakichś tam potencjalnych oczekiwaniach, jak to może wpłynąć na Diablo cztery, ale też yy, o, o nowych sezonach, także wyczekujcie. A jeśli wam się to podoba i chcecie mnie więcej pooglądać, zapraszam tutaj na Twitcha, Twitch T V Spiralus G T M, gdzie streamuję prawie codziennie e, od jedenastej albo od dziewiętnastej, także możecie wbijać, oglądać, przywitać się. E, no i póki co dalej <laughs> gramy dużo w Diablo. Także bardzo wszystkim dziękuję za dzisiejszy y, film, za to, że obejrzeliście, miło, że wpadliście i do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!